Bardzo dziękuję. Nie wiem, czy Jurek dobrze zrobił. <laughs> Dobrze. Jestem gotowy, posłuszny, czuwaj. <laughs> Ja bardzo się cieszę, że mogłem jechać z Jurkiem i z Gosią. Czułem się jak taki rodzynek. Rozpieszczany byłem przez nich, pilnowali mnie. Kasia mnie dała im, a oni mnie oddali z powrotem w Kasi ręce <laughs> później. Także miałem się zgubić tam parę razy, ale zawsze Jurek nawet w morzu pływał bliżej morza, żeby ja był bliżej brzegu, cały czas mnie pilnował. Chociaż i tak, że okulory stracił w pierwszy dzień. <laughs> Ostatni dzień paszport że zgubił, <laughs> ale dojechałem. Naprawdę jest to fajny czas i fajnie było, jakbyście za rok wszyscy tam pojechali i szczególnie z Jurkiem i z Gosią, nie? <laughs> I, i powiem, bo, że to jest niesamowite, że Bóg działał wszędzie, że Jezus Chrystus tam i tutaj jest ten sam wczoraj, dzisiaj i na wieki. I że bez względu na cokolwiek, bez względu... Dziękuję, moja kochana żona. <laughs> Gdyby nie żona, to ja się zgubił już dawno. Ja tak, ja tak mówię, jak ja się cieszę, że ona mnie tam wzięła od tych baranów z tego lasa, <laughs> że, że mnie tu wzięła. Dziękuję. Że, że mogę być z wami, że mimo wielu błędów, bo ja naprawdę wiele błędów popełnię. Nawet Jurek z Gosią mógł, <laughs> że ja co chwila tam przepraszał. Ale że takiego człowieka może Bóg używać. I tego się cieszę, że Bóg jest, że Bóg, mimo że popełniamy błędy, Bóg używa. Jak do się mu używać. Mnie dotkło tam słowo na początku, jak, jak jeden gościu mówił, że taki Dawid co, co chwila wpadł w kłopoty, zakochał się w jakiejś sąsiadce, coś tam narobił, narozrobił, a to było serce Dawida, bo Absalom, co miał tysiąc żon i, i jest napisane, że był w rodowodzie Dawida, czy, czy Jakub, który oszukiwał, i, a później z Bogiem chodził, był najbogatszy na ziemi i chodził z Bogiem, że, że Bóg nie, nie wybiera takich doskonałych. Ja sobie myślał zawsze, ja skończył jedną szkołę biblijną, mało było, drugą szkołę biblijną, mało, już ja chciał do Ameryki jechać jako szkołę biblijną, żeby być taki wykwalifikowany. Ale to nie o to chodzi. Bóg szuka prostych, poddanych mu naczyń. Co z tego, że będę kieliszka? Te kieliszki ładne, one są tylko za lustrę w szafce. Taka lustrzana szafka dawniej była, to tam były te kryształy i one się w ogóle nie używało, nie? Ale ten gornek taki łobity, taki zwykły, jak na Rangersach, taki metalowe gorki, z tego się piło non stop. I tego Bóg szuka, takich prostych, czasami łobitych. Czasami mamy jakieś upadki, czasami mamy coś, ale Bóg chce nas używać. Takiego Romka Bóg używa, no to jest niesamowite. <laughs> Takiego mnie, to, prostych ludzi Bóg używa.
Ja już zacznę może. <laughs> Słuchajcie, bo i, i to było niesamowite, kiedy my już jak... Ja już próbował tu, jak my wjechali na lotnisko, już tam próbowałem zagodywać w Niemcach, próbowałem do tych kasjerek gdzieś tam mówić coś o Bogu, a one takie... Achtung, wiecie? I takie to było, nie mogłem się przebić jakoś w tych Niemcach. Później my w tych Niemcach leżeli, spali my jeden dzień dłużej, bo śnieg no zasypał lotnisko. I później jak my weszli do, już do samolotu do, do brazylijskiego i tam byli ci Brazylijczycy, oni zaczęli zaczepiać nas. Zaczęli mnie zaczepiać na przykład i zaczęli się nawracać. <laughs> Bo jak już mnie zaczepił jeden, drugi, trzeci, to już, to już był nasz. I, i już w lotnisku, na lotnisku my zaczęli, ale to mi się podobało bardzo, że później my przyjechali, pierwszy dzień Randy Clark mówił do nas, przyszło nawiedzeni, modlił się o nas, było tak zwane udzieleni i modlił się o nas. Później my padli pod mocą, później jak, jak ja się przewrócił koło Jurka, Jurek jak mnie tam nawiedzał, <laughs> modlił się o mnie, myślę, że, że wbiłem się gdzieś pod stołki, wiecie, nie wiedziałem, co się dzieje ze mną, albo byłem uwalniany w tym wszystkim. Co, że jak już odetchnął, już myślę, że będzie dość, Jurek zaś mnie gdzieś tam znalazł pod stołkami. <laughs> Znowu się modlił. I, i, i wiem, że Duch Święty, kiedy działał przez nas, ponoć Janusz mówił w zeszłą niedzielę i ja to słyszał w duchu, że jako w niebie, tak i na ziemi. Ponoć taki tu było kozanie, a ja w tym czasie słyszałem w duchu to nauczanie. Nie wiem, jak to się stało, ale jakby tu był w duchu, że tak jak w niebie, tak i na ziemi. Dla Boga czy nie ma coś niemożliwego? Czy my chodzimy w niebie, czy na ziemi? My są w niebie. My mamy, w nie, my mamy żyć w niebie, a rzeczy dzieją się na ziemi. I kiedy my będziemy z kim przystajesz, takim się stajesz. Kiedy będziemy przebywać z Bogiem, to gdziekolwiek jesteśmy, na lotnisku, czy, czy w sklepie, czy gdziekolwiek jesteśmy w szkołach, mo- możemy sobie, wiecie, szkołę swoją założyć i odciąć od świata, swój kościół, ogrodzić se tu, druty kolczaste zrobić i se tu sami mieszkać i halleluja i pięknie. Nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby my wyszli do ludzi. Dobra, zaczynamy. I, i później Jak, jak ja przeżywał Boga, przeżyłem Ducha Świętego, jak mnie przemieniał, jak mnie zmieniał, jak miałem operację na sercu i, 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 to, i to wszystko. I Duch Święty tak mnie nawiedził. <clears throat> I ja jako jedyny Polok byłem sam w pokoju. I myślałem, że będę sam cały tydzień. Mówię, ale fajnie, będę se spał, będę robił co, co chcę. Ale wchodzę do pokoju, jakieś tobołki były. I widzę, że ktoś jest. I wchodzę do pokoju, taki naładowany Bożą obecnością. Wchodzę do pokoju i nagle puka, wchodzi gościu, który ze mną, Amerykanin, który miał ze mną spać i jak zobaczył tę Bożą obecność, jak nim Jak to się goda? Jak go rzuciło na glebę, jak on się śmiał, myśleli, no już mamy po spaniu. I Duch Święty, Duch Święty go tam tak dotykał, a i on nic nie mówił, co się to dzieje, nie? Później prosi, módl się o mnie, módl się o mnie, bo zginę. I modliłem się o niego i Bóg go uwalniał, i Duch Święty go uwalniał. I to było niesamowite, kiedy my dumy się Duchowi Świętemu, żeby przepływał przez nas, żeby płynął przez nas. I, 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 i wiele, wiele my tam widzieli rzeczy. Niesamowite to było, jak dziewczynka, jak gościu głuchy od urodzenia. Przyjechali my, tam był sektor głuchych. Taki sektor i tam był taki magik, jak się nazywał? Tłumacz taki magiczny, migowy, o, przepraszam. <laughs> I miał tych ludzi tam, nie wiem, kilkanaście czy kilkadziesiąt tych ludzi, a jak my byli ostatni dzień w tym kościele, już tego mag- ma- migowego nie było. Wiecie czemu? Modliliśmy się, ja mówię, jak, jak to widział, Bóg mówi do mojego serca, tam do tego sektora pójdziesz, nie? I ja tam szedł, ale co chwilę ktoś potrzebował modlitwy, modliliśmy się i później nasze, nareszcie, że doszedł do jednego faceta, który w życiu nie słyszał, modlę się o niego i w imieniu Jezusa, duchu głuchoty, wychodź z niego. Otworzy palce, jak wyciągnął z jego uszu i on pierwszy raz zaczął dźwięki słyszeć. Widzicie? Demony, demony rozumią po polsku. <laughs> Wszędzie polskie znane. <laughs> Później dziewczynka następną była głuchoniemo, bo to wiecie, jak się modlisz o kogoś, to od razu taka kolejka, a modlitwa o ludzi to naprawdę jest wyczerpująco, ale tak fajnie wyczerpująco. Człowiek jest tak fajnie wyczerpany i spocony i, i to jest niesamowite, że możemy dawać siebie na maksa, nie? Później taką głuchoniemo, głuchoniemo, co nigdy nie mówiła i nie słyszała dziewczynka, jakże się modlił, jak zaczęła słyszeć i zaczęła po, powtarzać po mnie, halleluja Jezus, Jezus cię kocha. I ją po polsku uczył, bo ona nigdy, <laughs> ona nigdy nie, nie, nie mówiła i oni się muszą uczyć, ci ludzie się muszą uczyć, bo oni nigdy nie mówili. I ona, halleluja Jezus, halleluja Jezus i, i Jezus cię kocha i zaczęła za mną, za mną powtarzać, tak sepleniła trochę, ale zaczęła pierwszy raz słyszeć i powtarzać. I to jest niesamowite. Uch, jak to było fajne. I to jest tu teraz też. To jest tu teraz. I wiele ludzi było dotkniętych. Na, na, na przykład taka Niemka, co w ogóle nie umiała polskiego, mówi, wiesz co, bo z nami była i mówi do mnie, zawoła mnie, wiesz co, ty jak mówisz, to ty po polsku mówisz, że cię nie rozumiem, ale ja to tu mam, w sercu to czuję, nie? Także niekiedy mnie możecie nie rozumieć, ale chwała Bogu. Kiedy my tam wielbili Boga, to było niesamowite, kiedy ludzie wielbili Boga, kiedy uwielbiali, ludzie wielbili Boga z całego serca, z całej siły. Czuło się na takim stadionie, wielbili Boga z całego serca. Przede mną było, była taka kobieta, ja też wielbił Boga. Też byłem tam razem z tymi ludźmi i ona mówi, wiesz co, Przechodziła przeze mnie Bożą moc, została uwolniona przez samo to, że wielbiłeś Boga z całego serca. I ważne jest, abyśmy tutaj wszyscy wielbili Boga, nawet wielbić Boga i myśleć o tym przede mną, niech go tam Bóg uwalnia, nie? Niech Bóg go uzdrawia, bo kiedy my koncentrujemy się na Boga, kiedy my koncentrujemy się na Bogu, to Bóg czyni rzeczy. Przyszła dziewczynka też. Ja tylko modlę się, nie, nie, ja tylko mówię o tym, co, co ja się modlił, bo tam wiele uzdrowień było. Tam było setki czy tysiące, nie wiem. Tysiące uzdrowień było. Modliłem się o dziewczynę, przyszła, taka dziewczyna miała tutaj metal w, w nodze, nie? Śruba i tu wystawała, nie? I modlę się, modlę się. I ja jej mówię, no i ona zaczyna płakać. Ja mówię, no i co? Ona mówi, bo my każdy mieli tłumacza. Ona mówi, tak jakby mi coś spadło, wyskoczyło z nogi. I sprawdzę, nie ma tej śruby, nie ma nic. Śruby znikają. Tak jak Kosia mówiła, my się możemy modlić o auta też, żeby nie trzeba było do blachorza jechać. <laughs> Jak znikają śruby metalowe, to dziwi się, to się auta naprawią. Albo kobieta, dziewczyna też była taką, miała tutaj szczękę zniekształconą i, i całe tu miała zablokowane. I się tam fajnie modliłem się i mówię, no i jak? Zaczęła fajnie mówić i wszystko jej znikło w jednej chwili. Także kręgosłupy, yy, nogi powykrzywiane, były prostowane, bo Bóg jest ten sam wczoraj, dzisiaj i na wieki ten sam. I tak my z Gosią zauważyli tam z Jurkę, że u nas jest podobnie, bo Brazylia też była katolicka kiedyś sto procent, tak u nas. I zauważyliśmy coś takiego, że wisi coś w powietrzu. U nas w kraju jest coś, mały zapalnik i będzie takie przebudzenie. Tylko trzeba to robić. Nieważne jaki jestem, czy jestem jakiś ułomny, czy jestem jakiś słaby, czy jakiś niedokształcony. Ja taki prosty człowiek, ja tyle błędów popełniam, ale ja się chcę modlić. Chociaż upadnę, wstanę i pójdę naprzód, bo Jezus Chrystus jest w nas, bo Duch Święty jest w nas, bo ten wszechmogący Bóg jest w nas, bo Bóg cudów jest w nas, bo Bóg, który żyje, jest w nas. I Jezus umarł za nasze choroby. Nie możemy nosić chorób, kiedy On nosił. Nie możemy nosić yy, yy, grzechu, kiedy On wziął grzech na siebie. Nie możemy nosić tego wszystkiego, bo Mu będzie przykro, kiedy On to wziął na siebie. My to po prostu dajmy na Niego i chodźmy z Nim i gdziekolwiek jesteśmy, módlmy się, Duchu Święty, dotknij. Dotknij tę osobę i módlmy się o ludzi. Nie przejmujmy się. Nie przejmujmy się, co się dzieje, ale chodźmy i módlmy się. Dużo ludzi mówi, mówi na przykład, mówiło mi, o Darek, moja rodzina przeważnie z, tam z Wisły, z gór, oj, nie szkoda ci pieniędzy tam jechać, czy to tego, czy przecież byś rodzinę zainwestował, chałupę byś se fajnie zrobił, czy coś. I mówię, nie, chcę być tam, gdzie Bóg chce, abym był.
I to jest fajne miejsce, żeby być w miejscach, gdzie Bóg jest. I to jest bardzo ważne, aby nasze dzieci były w miejscu, gdzie Bóg działa. I jak najwięcej miejsc, żeby Duch Święty przepływał przez nas. Kiedy Duch Święty będzie płynął przez nas, wtedy to jest przebudzenie, to jest Dzień Zielonych Świąt, to jest drugi rozdział Dziejów Apostolskich. Także dajmy się Bogu prowadzić, dajmy, czyńmy rzeczy, módlmy się o ludzi, nie bójmy się, chociaż stu nie zostanie uzdrowiony, ale któryś tam musi być uzdrowiony. Halleluja, bo Bóg jest dzisiaj tu obecny. On jest z nami. I On jest większy, jest ten, który jest w nas, niż ten, który jest na świecie. Niech was Bóg błogosławi, niech was posila. Idźmy w tej wierze, idźmy w tej chwale, nie idźmy w oglądaniu, ale chodźmy w wierze. My jesteśmy tymi, którzy wierzą, którzy widzą w duchu. My widzimy w duchu rzeczy, zanim się staną. My widzimy w duchu. Może my tam byli trochę w Brazylii zaskoczeni, bo oni widzieli w duchu. Ale powiem wam, kiedy my widzimy w duchu rzeczy, kiedy widzę chorego, kiedy widzę moich sąsiadów, kiedy widzę moich współpracowników, że są nawróceni, kiedy widzę mojego y, syna, że jest zbawiony, że jest pełen chwały Bożej, to to przyjdzie, bo to, co widzimy w naszym, my jesteśmy ludźmi wiary. My jesteśmy w, ludźmi wiary, którzy wierzą. Chodzą w wierze, a nie w oglądaniu. W wierze i w zwycięstwie. Biblia mówi, Bo, bo ja często spotykam chrześcijan, no wiesz co, Dareczku, ja tak jakoś do tego nieba jakoś się dokulomy, może jakoś tam przez ten, <laughs> z Jurkiem my się śmiali, może przez ten próg jakoś przepadniemy. Jezus, no chodź mój sługo, ledwie się dokulą, ale jakoś żeś tu przekroczył tę metę. <laughs> A w Biblii pisze, że zwycięzcy odziedziczą to wszystko. Ludzie pełni chwały i pełni wiary, pełni mocy i zwycięstwa. I także módlmy się o zwycięstwo. Jeśli mi coś dolega, przychodzę, módlcie się o mnie. Jeśli ja mam problem, módlcie się o mnie. Szukajmy Pana. Jesteśmy, jesteśmy naprawdę taką owczarnią, gdzie jeden drugiego wspiera. I to jest niesamowite, że możemy mieć Jurka, Gosię, starszych, do których możemy przyjść i wołać, i, i prosić, i tak samo iść w wierze. I modlić się o innych. Nie tylko, nie tylko, nie tylko, tylko prosić, ale iść i dawać, i dawać, i dawać. I błogosławić, i błogosławić. Jeszcze jedną ostatnią rzecz powiem. Niesamowitą rzecz, rzeczą to było to, jak my tam przyszli do kościoła, wiecie, na zewnątrz pełno śmieci, ubóstwo, bieda. Jak się weszło do kościoła, to mówię, ja się źle ubrał. Wszyscy w ciuchach takich yy, porządnych, pachnących, te, ta młodzież, te dziewczyny, to wszystko takie ładne. Ja mówię, a ja taki prosty. I ja się od nich będę modlił. I, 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 i te iPhony, i to wszystko, wiecie. To było, to było dla mnie, że w, ludzie w, Ludzie w Kościele naprawdę wiedzą, co jest w Bogu. Także my mamy wiedzieć, co jest w Bogu, że w Bogu jest błogosławieństwo, jest moc, chwała i zwycięstwo. Także pójdziemy do nieba jako zwycięzcy, jako zwycięzcy w imieniu Jezusa. Niech was Bóg błogosławi, posila, idźcie w mocy Bożej, w mocy Ducha Świętego, nie we własnej, nie we własnej, ale jako zwycięzcy, jako ludzie pełni chwały, jako ludzie pełni wiary, jako ludzie pełni wiary, mocy i zwycięstwa. Amen. Niech was Bóg błogosławi. Amen.
Dobry jesteś.